Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja się na dzisiaj nie zapowiedziałem, prawda? No bo nie wiedziałem, czy się czasowo wyrobię. Ja jednak się okazuje, że znalazłem czas, prawda? I bardzo serdecznie Państwa witam. O, jedna osoba już nasz, prawda, yy, ogląda, to bardzo dobrze. To bardzo dobrze. Może przybędzie jeszcze trochę więcej osób. Tak. No bo tak jest do omówienia troszkę spraw. Troszkę tych spraw jest do omówienia, proszę Państwa. Tyle ważnych rzeczy się dzieje, prawda? No przede wszystkim co się dzieje, że, prawda, będzie jeszcze tylko jedno jedyne posiedzenie Sejmu. Jedno jedyne posiedzenie Sejmu będzie, proszę Państwa. Będzie to posiedzenie szesnastego siedemnastego, jak tutaj. Tak, tak, szesnastego siedemnastego sierpnia. I kampania wyborcza, prawda, i urny. I kampania wyborcza. No i będzie kampania wyborcza, proszę Państwa. No, z dobrych wieści to jest, proszę Państwa, o tyle, że, yy, proszę Państwa, mamy już bardzo na naszej grupie dużo, prawda, emerytów. Prawda? Już tu kilka, kilka osób się, prawda, pochwaliło, że jednak są to osoby urodzone pięćdziesiątego ósmego roku, prawda, bo właśnie ten rocznik w tym roku idzie na emerytury. Prawda, jest tu kilka osób się, prawda, u, u tego u, ujawniło. Ujawniło się kilka osób. Prawda, i, no i bardzo dobrze, gratuluję tym osobom, gratuluję tym osobom, gratuluję tym osobom, prawda, daj im Boże, prawda, po, jak tutaj pan pisał, prawda, po, po tego, po, yy, gdzie my go tu mamy, mamy, pan Andrzej Muras pisze, po czterdziestu dziewięciu latach i dziesięciu miesiącach, prawie pół wieku. Ja pierniczę. Prawie pół wieku. Osiągnął w końcu tą emeryturę, prawda? Tam jeszcze kilka osób, prawda, się przyznało do tego, że osiągnęli tą emeryturę po czterdziestu dziewięciu latach. Ja nawet poprosiłem pana Andrzeja, czy by się zgodził, żeby, pan Andrzej z Łodzi, czy by się, czy by się, czy by się zgodził, wyraża zgodę na to, żeby, prawda, ten jego wizerunek wykorzystać, prawda, w tej antykampanii, prawda, jaką mamy zamiar zrobić, a powinniśmy zrobić i wszystkich bardzo proszę, żebyście się włączyli w tą antykampanię, która tylko lada, lada moment ruszy, jak prezydent podpisze, prawda, kiedy będą wybory, a to musi to zrobić w przeciągu teraz dwóch tygodni, no to pełnym prawem rusza kampania wyborcza, prawda, tak. I my się do tej kampanii musimy, proszę Państwa, włączyć. Musimy, musimy włączyć to do tej kampanii, musimy się włączyć, proszę Państwa, nie odpuścić tak, prawda, jesteśmy to winni. Jesteśmy to PiSowi winni, tą antykampanię, jesteśmy winni.
Prawda? I wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do tej antykampanii. Ja też zamiar się mam włączyć i to aktywnie, prawda? Nie już w postaci, proszę Państwa, prosimy, błagamy, w postawie proszalnej, tak, prawda? Nie, nie w takiej postawie, bo to już nie ma sensu, proszę Państwa, to już nie ma sensu, prawda? Nie ma sensu, prawda? Z, z podniesioną głową, proszę Państwa, z wystawioną klatą, prawda? Włączyć się w tą, tą, tą kampanię, włączyć się w tą kampanię, prawda? Włączyć się poprzez, po prostu poprzez ośmieszenie ich, poprzez ośmieszenie ich, prawda? Poprzez ośmieszenie ich, bo są śmieszni, a my ich jeszcze bardziej ośmieszymy. Poprzez ośmieszenie, prawda, te, te, tego, tego całego PiSu. Prawda? No i trzeba podziękować też, prawda? Prawda? Piotrowi Dudzie trzeba N S Z Solidarność podziękować, prawda? Tak, dopilnowali, dopilnowali naszej emerytury stażowej, tak, trzeba, trzeba dopilnować, no, trzeba dopilnować, trzeba im podziękować, tak, dopilnowali. No, napocił się chłop, napocił się, prawda, natupał się, prawda, odgrażał się, buf, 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 nadymał się, prawda, jak ma w zwyczaju, prawda, starał się chłop, starał się chłop, prawda, i tego, i, i, i trzeba, prawda, i trzeba. Humorystycznie, tak, proszę Państwa, tak humorystycznie, prawda, apeluję, humorystycznie, tak, prawda. Rozegrać to, rozegrać to, proszę Państwa, tak humor, humorystycznie, prawda. Humorystycznie, tak to rozegrać, proszę Państwa. E, tak jak niech najwięcej ludzi się dowie, niech ludzie mają świadomość. Niech ludzie mają świadomość, prawda, jak nas tutaj, że tak powiem, w konia zrobili. Prawda. No niech się pochwalą właśnie, niech się pochwalą. Dzisiaj właśnie a propos, propos właśnie, propos, proszę Państwa, propos, propos właśnie tej antykampanii, prawda? Proszę bardzo, tutaj mam post. Jedna z pań pochwaliła się. No tak, gdzie to mam tutaj zaraz, proszę Państwa, znajdę. Tak. O, jest. Pani Basia. Pani Basia Kalista, tak. Dzisiaj miałem okazję spytkać, spytać w Tychach, yy, spotkać się w Tychach z Morawieckim. Zadałam mu pytanie, co z emeryturami stażowymi? Odpowiedź od niego. Pracujemy nad tym. Zastanawiam się tylko, jak długo będą jeszcze pracować. No, pięćdziesiąt lat, Pani Basiu, pięćdziesiąt lat, tak jak my pracujemy w zakładzie pracy, <laughs> to, to oni będą pięćdziesiąt lat pracować nad tymi emeryturami. Pani Basiu, kochana, dziękujemy w imieniu swoim własnym, w imieniu grupy, dziękuję Pani bardzo, że Pani zabrała głos.
Prawda? Myślę, że to było spowodowane moim ostatnim apelem właśnie, że oni takie te pikniki urządzają, tam osiemset plus, jeżdżą tam do Koziej Wólki, prawda, do, do innych yy, pomniejszych miasteczek i wsi jeżdżą, prawda, no bo do dużych nie pojadą, yy, prawda, bo z tym różnie mogłoby być, prawda, no a tam pojadą, proszę Państwa, no i, i ludziska się zejdą, sołtys zgromadzi, prawda, no i, prawda, i heja, prawda, antykampanię, kampanię sobie robić, prawda, tak, za pieniądze podatników. Proszę Państwa, bo jedno takie, takie, taki piknik osiemset plus kosztuje tylko bańkę. Bańkę złotych, no. Nie bańkę mleka, bańkę złotych. Milion złotych kosztuje. Prawda? I pieniążki pan Morawiecki, z tego co, co prawda w, w mediach opozycja mówi, wziął z funduszu rezerw. Taki fundusz rezerwowy mają, taki rezerwowy, prawda, na sprawy nieprzewidziane. No widzicie, kochani, kampanię partyjną robi z pieniędzy, proszę Państwa, podatnika. Nie no, to się w pale nie mieści, panie premierze, to się w pale nie mieści, nie tylko w pale, to się nie mieści, proszę Państwa, w prawie. No. I pan za to bekniesz, panie Morawiecki. Prawda? Bekniesz pan za to. Po wyborach, prawda, jak się ta nóżka poślizgnie, prawda, to pan za to bekniesz, no. Kampanię urządzać, proszę Państwa, z pieniążków podatnika. No. Fundusz Rezerw Strategicznych. Prawda, tak się nazywa ten fundusz, prawda? O. Mamy tutaj na grupie pana Mateuszka z takim nosem wielkim, ula, taki na pół metra nos. No to, to jak, tak jak u Pinokia. Jak u Pinokia. Jak kłamał, to mu się nos wydłużał. No. Mm, tak, dokładnie. Dokładnie, proszę Państwa. No więc, więc pani Basiu, to dobrze, że pani była i wszystkich innych zachęcam. Bierzcie udział w takich czymś. Tylko nie dajcie się, proszę Państwa, prawda, szkoda, że pani Basia, nie wiem jak, jaki tam był finał, prawda, dalszej dyskuty z panem, z panem, z panem Mateuszkiem. Pani Basiu, no bo jak ja bym był na pana, pani miejscu, to mi się nie dał tak zbyć. Nie dałbym się tak, tak zbyć takim, yy, proszę, yy, cytatem typu yy, pracujemy nad tym, ile lat będziecie pracować? Trzeba było powiedzieć, ile lat będziecie pracować? Osiem? A może pięćdziesiąt, tak jak my, oczekujący na to rozwiązanie, panie premierze. Takie bajki to se pan możesz. Dzieciom na dobranoc, tak. Pracujemy nad tym.
Tak. I więc zachęcam Państwa, bierzcie udział w takim czymś, no i zapytajcie, pytajcie. Pytajcie pana yy, Morawieckiego, pytajcie, a może Prezio będzie? No, a, a może właśnie, a może będzie Prezio. No, albo inny tam, prawda, mm, przyboczny, tak, pretorianin, tak. No, więc proszę Państwa, warto w takim, w takim brać, brać udział, proszę Państwa. Warto brać, bra, brać yy, udział właśnie. I pytać, proszę Państwa, i pytać, prawda, kompromitować ich, prawda. No niestety. No ale wiecie Państwo, yy, yy, nie wiem, czy za, z, z, zauważyliście Państwo, ale yy, zostały, proszę Państwa, yy, ponownie, ponownie zostały, proszę Państwa, yy, odblokowane zostały yy, emerytury pomostowe. Pomostowe emerytury zostały odblokowane. Jeszcze nie wiemy, jak oni będą w pełni wyglądać, te emerytury. Prawda? Co oni tam w, te, prawda, w tych, tych emeryturach pomostowych znowu coś po tego pokombinują. No pokombinują to, żeby, proszę Państwa, jak najmniej ludzi skorzystało. Żeby, prawda, mógł stwierdzić, że no daliśmy, zrobiliśmy, prawda, a ile z tego skorzysta, to inna sprawa. Tak z pewnością to, to ja nie znam tych założeń, jakie one będą. Jaka będzie, proszę Państwa, yy, yy, liczba tych stanowisk pracy zaliczanych do yy, warunków szkodliwych. Kiedyś było ich dwieście pięćdziesiąt. Prawda? Podobnież okroili na dwadzieścia pięć. No a, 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 a jakie będą teraz? No na pewno zostanie się na przykład tancerz zawodowy, tak. Hmm. No zaiste, prawda? Praca tancerza zawodowego, proszę Państwa, jest pracą w warunkach szkodliwych. No tak. Proszę Państwa, ile on się tam nagimnastykuje, proszę Państwa, tak. Ile on się natańczy, zwłaszcza jak mu władza zagra. To on się tam natańczy, ten, ten biedny tancerz, prawda? Panowie tancerze i tancerki, nie pogniewajcie się na mnie. <laughs> Przynajmniej tak. Ja tutaj nic do, do was nie mam, no ale stwierdzam tylko fakt, no. Stwierdzam tylko fakt, proszę Państwa. Prawda, także, także nie wiadomo jeszcze, jak to będzie, proszę Państwa, wyglądać. Jak to będzie wyglądać. Prawda? No wstępnie z założeń, prawda, wiem, że tego, że będzie liczony ten czas pracy w warunkach szkodliwych do dwa tysiące ósmego roku. Przed osiemdziesiątym dziewiątym też będzie liczony. Też będzie liczony. I tutaj, proszę Państwa, no, prawda, powiedzmy sobie prawdę, prawda, yy, może nie wszyscy, prawda, ale jakiś ten procent, prawda, yy, z nas będzie mógł z tego skorzystać. Będzie mógł tak z tego skorzystać. Jaki, to nie wiemy. Na jakiej zasadzie to będzie działać. W każdym razie ta ustawa została przez yy, parlament przegłosowana i, proszę Państwa, i wróciła do, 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 na, na biurko prezydenta do podpisania.
Także, także no, nie jest to dużo, proszę Państwa, nie, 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 wszyscy, nie wszyscy się na to załapią, prawda, no ale, no ale proszę Państwa, ale, ale właśnie pewna część ludzi będzie mogła z tego skorzystać. No, jak to mówią, darowanemu koniowi nie zagląda się, no nie zagląda się darowanemu koniowi, no. No weźmiemy tego podarowanego konia, zobaczymy, proszę Państwa, zobaczymy, jak to będzie, jak to będzie. O, Kaziu Lenart nas słucha, emeryt już, prawda? No. No, Kaziu, tylko nie daj się zbajerować swojej szefowej i nie wracaj do, do, do maszyny. Daj sobie spokój. Bo czekałem, narzekałeś ostatnio, prawda, na jakieś ci się choróbsko tam przypa-, przypętało, widzisz, widzisz? Szanuj zdrowie, szanuj zdrowie i odpoczywaj, żadnej, żadnej pracy przy maszynach. Tak. Proszę Państwa, no właśnie. Także bardzo Was, prawda, zapraszam. O, o, tutaj yy, moderatorka Renatka sprzed dwóch dni. Pani Borowiak, posłanka Borowiak, twierdzi, że PiS dba o kobiety. A, a oczywiście, że dba. No. Komentujmy na stronie PiSu. Bardzo słusznie, Renatko, bardzo słusznie. Bardzo słusznie. Prawda? Prawda? To jest, to jest, to jest taka funkcjonariuszka, koleżanka zresztą Ruseckiej, prawda? No, odbyła się, prawda, yy, debata w podkomisji, prawda, polityki społecznej i rodziny, prawda, w której tam yy, działacze, yy, prawda, yy, członkowie tej komisji, prawda, i tam byli członkowie O P Z Z-u, prawda, i, i, i właśnie yy, chcieli podyskutować na ten temat. No, niestety pani Borowiak, prawda, zrobiła sobie, prawda, wiec wyborczy, prawda, na tej podkomisji i mi udowadniała i przekonywała, jak PiS zrobił dużo. Dużo zrobił, tak, dużo zrobił. Dla kobiet, nie tylko dla kobiet, prawda, dla wszystkich dużo zrobił. No to, to nie ma, nie ma lepszej partii, prawda, prawda, rządu, partii, prawda, jakie, no mógł się w Polsce przyśnić nie mógł nawet, no. No. Prawda, ja tutaj chodząc po, po, tego, po, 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 tych, po tych pisowskich grupach, proszę Państwa, mm, spotkałem się z takim komentarzem, pan, yy, pan z zagranicy, tak, prawda, uciekł z tej Polski, prawda, to jeszcze za, tam, za czasów, prawda, jak za stanu wojennego uciekł, no i on teraz nie może zrozumieć, nie może zrozumieć, przecież to najlepszy rząd, prawda, z jego perspektywy, najlepszy rząd, jaki mógł się Polakom przyśnić i, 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 i wydarzyć. No i dlaczego sześćdziesiąt procent społeczeństwa, jak przyznaje ten pan, nie popiera tego rządu?
No więc ja sobie pozwoliłem wejść w komentarz z tym panem i mówię, panie, panie, znajdziesz pan odpowiedź. Dlaczego tak się dzieje? No sześćdziesiąt procent społeczeństwa nie chce. Oni są dobrzy, prawda, oni są pracowniczy, prawda? A, a społeczeństwo mówi, B, nie chce ich. Najlepszym sposobem porzuć tą zagranicę, przyjedź tutaj do Polski, prawda, zatrudnij się, prawda, zacznij żyć w tym kraju i zrozumiesz, będziesz miał odpowiedź, będziesz miał odpowiedź. Dlaczego sześćdziesiąt procent społeczeństwa nie chce tej, tej sprawiedliwości, tego prawa. No i zrozumiesz, bardzo szybko znajdziesz odpowiedź. No, no słusznie, uważacie, że, uważam, że, że, że słusznie odpowiedziałem temu, temu panu. Prawda? Także, proszę Państwa, tak to wygląda. <clears throat> Pamiętacie, pamiętacie, deklarujcie się też, kochani, deklarujcie się też, prawda, żeby taką wycieczkę trzydziestego pierwszego sierpnia yy, zorganizować do Gdańska, tak. Trzeba tam pojechać do tego Gdańska, kochani, i, i prawda, i, i podziękować, podziękować, prawda, yy, Piotrowi, prawda, całemu, prawda, całemu zarządowi Krajowemu N S Z Solidarność podziękować, prawda, za ten trud, za tę pracę, którą włożyli, nieugiętą, prawda, <clears throat> nieugiętą, prawda, włożyli dużo, dużo pracy, szczególnie w te emerytury stażowe właśnie, no, prawda, no, będą, będą, no, no, pracujemy, będą, no, takie, takie, proszę Państwa, odpowiedzi, no, będą, no, no. Będziemy na grzędzie, tak. Proszę Państwa, więc warto Piotrowi podziękować, warto Piotrowi podziękować. Później następna taka okazja będzie, prawda, można się wybrać do, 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 do Częstochowy się będzie można wybrać, proszę Państwa. I też byliśmy rok temu, to warto i teraz pojechać. Może, może ten, może, może będą znamienici goście niż w zeszłym roku. W zeszłym roku, prawda, prezydenta nie było, Andrzeja Dudy nie było, jeden Duda był, tylko Piotr. Andrzeja nie było Dudy, a da, szkoda, mi, mister był wtedy, prawda, biskupów pełno, prawda, no. No i jak się czuł ten Piotr, prawda, prawda, zamiast, prawda, podziękować, zamiast brawa, prawda, to, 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 to przyszła jakaś samozwańcza grupka, jak on to nazwał, prawda, i tutaj przyszli z transparentami, tak, msie, msie zakłócają, prawda, tak, prawda, emerytur się domagają. No jak można nam się domagać emerytur, no? No, no jak można? No brawa bić Piotrowi to można, ale gdzie emerytur się, to, to, to taki wstyd ciężki. Biskupi na to patrzą, prawda, tak. No, no nająć się chłopina wstydu, prawda. Naje się i w tym roku, w tym roku też tam się wybierzemy, prawda. Myślę, że mi się to uda. Z pewnością ci, co byli w zeszłym roku, dołączą i w tym, prawda, no. Najadł się chłopina wstydu, prawda. No trzeba, trzeba, proszę Państwa, trzeba. Hmm. Trzeba to, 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 proszę Państwa, do tej kampanii się przyłączyć. No.
No, Kaziu już od poniedziałku na emeryturze, tak, ostatni dzień na urlopie i na emeryturę, Kaziu Lenart, no dobrze, Kaziu, idź na tą emeryturkę, tak, idź na tą emeryturkę. Prawda, wiele już poszło. Tak, tak, proszę Państwa, no. Myślę, że myślę, że będę kończył. Myślę, że będę kończył dzisiejsze spotkanie niezapowiedziane, prawda, ale widzę, że tutaj osoby mnie oglądają bardzo dobrze. Prawda? Jest dzisiaj niedziela, zresztą zauważyliście, że ja będę... Aha, chciałem jeszcze pozdrowić, proszę Państwa. Chciałem jeszcze pozdrowić dzisiaj. Nawiązałem kontakt z panią Janowską. Panią Janowską. Nawiązałem. Pani Aniu, pozdrawiam. Nie wiem, jak nas pani słucha, pozdrawiam. Bardzo mi miło było panią poznać. Prawda? I, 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 i ta pani obiecała, prawda, od niedawna jest na naszej grupie, ale prawda, jest bardzo aktywna i obiecała, że jak takie wydarzenia jakiekolwiek będziemy, prawda, organizować, to pani się tutaj do nas dołączy. Trzymamy za słowo, prawda, także, także super. Pozdrawiam pani Aniu, dziękuję za nawiązanie kontaktu. O, jest pani Ania, ogląda mnie. No to świetnie. Ja również panią pozdrawiam i dziękuję. Wymieniliśmy się telefonami, także bardzo, bardzo fajnie. Prawda, blisko siebie mieszkamy, z czego się cieszę. No, pani Iza nas nie ogląda dzisiaj. Nie, nie ogląda nas pani Iza, ale z pewnością później sobie obejrzy. Także wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Głowa do góry, kochani. Nie martwcie się, głowa do góry, prawda? No i coś temu pisiorom jesteśmy winni. Zróbmy im tą antykampanię, proszę Państwa. Angażujcie się w to. No i pamiętajcie, prawda, bierzcie udział w takich, prawda, wydarzeniach tam. Piknik, prawda, prawda, osiemset plus i te inne wydarzenia, prawda. Oni będą taki objazd, prawda, robić. Robią i będą robić, prawda. I będą robić, prawda. Będą robić, no bo co, co im pozostało? No tylko to im pozostało. No, bo tylko to im pozostało. Prawda? Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam, dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, kochani, prawda? No i nie bójmy się, prawda? Nie dajmy się. Będzie dobrze. Dziękuję bardzo za uwagę. Dziękuję.